Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Dziś show testuje pierwszy samochód elektryczny na tym kanale. I to nie byle jakie auto, bo będzie to Tesla, czyli jeden z najbardziej popularnych producentów samochodów elektrycznych na świecie. Dzisiaj w moje ręce Wiktor z eko horror z wypożyczalni samochodów elektrycznych oddał model trzeci, Tesla Model 3. Samochód, który wizualnie w standardzie, seryjnie kompletnie nie przykuwał mojej uwagi. To auto po prostu wydawało się być nijakie. Natomiast auto, egzemplarz, który otrzymałem do testów, jest już nieco zmodyfikowany i dzięki temu nabrał znacznie więcej charakteru niż klasyczna seryjna odsłona właśnie tego auta. Przede wszystkim to, co zmieniło się w tym samochodzie już na pierwszy rzut oka widzimy, to zawieszenie. Zawieszenie tutaj zostało obniżone za pomocą sprężyn H&R o kilka centymetrów. Dodatkowo też wjechało bardzo fajne stylowe koło renomowanej marki Rotiform i wszystkie akcenty srebrne w tym samochodzie zostały usunięte, więc mamy tutaj absolutny black style, czyli po prostu shadow style, shadow line, jakkolwiek zwał, wszystkie elementy chromowane zastąpiono elementami czarnymi. Przyciemniono też przednie lampy, no i dołożono kilka splitterów firmy Maxton Design, co tworzy z tego samochodu w tym momencie bardzo fajny całokształt. No i przede wszystkim to auto stało się bardziej agresywne niż było w standardzie. Mamy też tutaj oklejone folią klamki, a one były standardowo srebrne, teraz też zostały czarne i ten samochód w tym momencie prezentuje się bardzo zadziornie. No i to też pokazuje jego charakter, pokazuje jego osiągi, jakby dodatkowo jeszcze je podbija, bo naprawdę to auto potrafi wiele. Ja jako osoba, która nie przepada za samochodami elektrycznymi, należąca do grupy osób hejtujących te samochody, powiem szczerze, jak wsiadłem do Tesli, na pierwszy rzut oka zaczęło razić mnie wnętrze i ten totalny minimalizm z wielkim telewizorem na środku, ale po przejechaniu pierwszych kilometrów pojawił się banan na twarzy, ale o właściwościach jezdnych, o tym, jak to auto się prowadzi, jak to auto przyspiesza, jak to auto brzmi lub nie brzmi, porozmawiamy za chwilę. Teraz przejdźmy do kwestii walorów użytkowych tego samochodu. No i z góry bardzo serdecznie przepraszam Was za to, że to auto jest takie brudne, no ale warunki pogodowe mamy jakie mamy i mycie tego auta przed nagraniem testu byłoby kompletnie bez sensu. Zwiedzanie wnętrza zaczniemy klasycznie od bagażnika. Klapa bagażnika otwierana elektrycznie i podnoszona siłą naszych rąk. Niestety tutaj nie mamy klapy elektrycznej. Wczoraj jak zapytałem właściciela, który przywiózł mi to auto pod dom, Wiktor, jest tutaj może klapa elektryczna? Głośno się zaśmiał, patrząc mi w oczy, mówiąc, no chyba żartujesz, ale no przecież to jest tani elektryk. Tani jak tani, no ale faktycznie tej klapy tutaj brakuje. Bagażnik ponad 400 litrów, całkiem spory jak na taki samochód. Pod spodem, pod tą akcesoryjną matą Mamy schowane ładowarki, różne ładowarki, różne przejściówki, więc osoby wynajmujące ten samochód będą mogły bez problemu nawet podpiąć się do instalacji domowej 230 V, bo tutaj właściciel pojazdu o wszystko zadbał. Ok, zamykamy bagażnik i przejdźmy teraz do wnętrza. Chciałbym pokazać Wam, jak dużo miejsca jest w środku, ale zobaczcie jeszcze na te klameczki. Naciskamy tutaj, proszę bardzo. Opuszcza nam się delikatnie szyba. Klasyczne drzwi bez ramek i gniemy w tym miejscu, otwierając drzwi, dostając się do środka. Co we wnętrzu? We wnętrzu automatycznie po otwarciu drzwi zaczyna nam grać muzyka. Tapicerka skórzana. Ona jest bardzo gładka, bardzo przyjemna w dotyku. Mamy też podłokietnik centralny. No i to, co fajne z tyłu, to brak jakiegokolwiek tunelu, więc podłoga jak w niektórych japońskich samochodach, w Hondach na przykład, jest płaska. I to jest fajna rzecz, bo nie zabiera nam dodatkowo miejsca i na pewno osobie, która podróżuje na środku, temu piątemu pasażerowi, który ma zawsze najciaśniej, będzie zdecydowanie wygodniej. Z tyłu oprócz nawiewów mamy również gniazda USB, czyli w elektryku oczywiście taki fajny akcent. Dużo tych punktów ładowania mamy. Tapicerki drzwiowe, na co warto zwrócić uwagę, wykończone alkantarą, skóra z białymi nićmi i przycisk do opuszczania szyb. Zwróćcie uwagę, że w tym samochodzie nie mamy klasycznych klamek wewnętrznych. Mamy przycisk, po prostu naciskając ten przycisk otwierają nam się drzwi. Wsiadłem teraz do środka, z tyłu oczywiście, żeby pokazać Wam, jak przycisk otwierania drzwi działa w praktyce. A więc naciskamy, zjeżdża nam szyba i wysiadamy. Nie musimy ciągnąć kompletnych klamek, żadnych wajch czy innych dźwigni i po prostu naciskamy przycisk. Jeśli już mamy otwarte drzwi, to też mamy fajną możliwość spojrzenia na dach tego samochodu. Dach panoramiczny, w pełni przeszklony, oczywiście tylna szyba ogrzewana, co widać z tej strony. Dach jest w pełni przyciemniany, co stwarza też z zewnątrz jakby takie poczucie intymności, nikt nam nie zagląda do tego samochodu, a przy okazji dzięki temu przyciemnieniu też chroni wnętrze samochodu przed promieniami słonecznymi, które w lecie mogą być dość uciążliwe. Oczywiście samochód ten w dowolnym momencie możemy nagrzać i schłodzić z aplikacji, więc widząc w aplikacji teslowskiej, którą mamy zainstalowaną w naszym smartfonie, że w środku wnętrzu pojazdu mamy na przykład 30 stopni, ustawiamy sobie temperaturę wnętrza właśnie za pomocą aplikacji na przykładowo 20 stopni czy na 19 stopni i po kilku minutach wsiadamy do schłodzonego samochodu w lecie lub do dogrzanego samochodu w zimie, jeśli w środku faktycznie mamy zbyt chłodno.
Przechodzimy teraz do przedniej części pojazdu. Raz jeszcze zrzućmy okiem na klamkę. Otwierana w taki oto dziwny słup. Drzwi bez ramek to też wpływa jakby na ciszę w tym samochodzie, albo na jej brak przy większych prędkościach. Do 100 km poruszanie się tym autem, tak jak wspomniałem na początku, jest bezszelestne. Nie słyszymy silnika, nie słyszymy wielkich oporów powietrza, natomiast powyżej tej prędkości zdecydowanie brakuje nam już uszczelek. No ale to jest problem klasyczny samochodów, które posiadają drzwi bezramkowe. Więc no, nie doszukujmy się tutaj jakby specjalnie wady w tym konkretnie samochodu, w tym konkretnie modelu, dlatego że to jest po prostu ogólna wada samochodów bezramkowych. To samo mamy w Volkswagenie Arteonie, w innych autach bez ramek. Przejdźmy do wnętrza. To jest taki punkt zapalny, punkt sporny, największy punkt hejtu tego samochodu. Dlaczego? No zobaczmy. Totalny, absolutny minimalizm. Kompletnie płaska deska rozdzielcza, w której tutaj, w tej oto szczelinie, ukryto nawiewy. Więc stąd nam wieje ciepłe lub chłodne powietrze. Mamy też poza tą płaską deską rozdzielczą kierownicę wyposażoną w dwa takie joysticki, można powiedzieć. One pracują góra, dół, lewo, prawo. Mamy manetki i mamy wielki wyświetlacz na środku pojazdu, do którego przejdziemy za chwilę, ale jeszcze teraz słów kilka o samej tej kierownicy. Dźwignia zmiany, dźwignia kierunkowskazów plus włącznik wycieraczek. W momencie, gdy naciśniemy go mocniej, mamy spryskiwacz przedniej szyby. Natomiast w drugiej manetce iście mercedesowskie rozwiązanie, jeśli chodzi o zmianę biegów, a więc sterowanie automatyczną skrzynią i włączanie parkingu, czyli postoju tego auta. Drzwi przednie, podobnie jak drzwi tylne, wykończone alkantarą, skórą z białymi przeszyciami, plus przyciski do sterowania elektrycznymi szybami i tak jak z tyłu przycisk do otwierania drzwi, do odblokowywania. Listwy ochronne z logo modelu 3, sygnowanie modelu, zaraz zobaczymy, może nie pod światło, może będzie tak widać, o, teraz widać dokładnie. Model 3, listwa ochronna, żebyśmy nie kopali progu. Fotele, bardzo wygodne fotele, które świetnie trzymają w zakrętach, wbrew pozorom, bo nie są to jakieś bardzo głębokie kubły. Również ten tylny ten zagłówek, podobnie jak w przypadku tylnej kanapy, zintegrowany z fotelem, bardzo fajnie stylistycznie to wygląda. Ta skóra, tak jak wspomniałem na pierwszy rzut oka, nie wygląda jakoś szałowo, rewelacyjnie, no ale jest przyjemna w dotyku. Oczywiście sterowanie fotela elektryczne, ale słuchajcie, nie będę już klikał tutaj, bo każde takie kliknięcie zabiera mi przyjemność jazdy i zabiera mi oczywiście naładowanie baterii, więc może nie będę Wam aż tak bardzo pokazywał tego wszystkiego. Przejdźmy do środka i zerkniemy na wyświetlacz główny. Jestem już w środku, więc zamykam drzwi, żebyśmy mieli dostęp do wszystkich funkcji. No i moi drodzy, ten wielki telewizor, wielki wyświetlacz, który tak bardzo Wam się nie podoba, no ale tak bardzo, bardzo, bardzo się w tym samochodzie przydaje i jest strasznie praktyczny.
Jedna duża wada, która mnie przeszkadza jako osobie, która lubi dość szybko jeździć i po prostu brakuje mi przede mną prędkościomierza. Prędkościomierz oczywiście umiejscowiony jest tutaj. W momencie, gdy wrzucimy bieg, mamy teraz drive'a, czyli możemy już w zasadzie ruszyć. Prędkościomierz pokazuje nam się tutaj. Również w tym samym miejscu mamy kontrolki kierunkowskazów. Kontrolki wszystkie niezbędne, czyli światła, zapinanie pasów i tak dalej, i tak dalej. Wrzucamy teraz parking, żeby nam się auto, powiedzmy, że wyłączyło i przejdę do pokazania Wam pozostałych funkcji. Takich najważniejszych oczywiście, bo system jest tak mocno rozbudowany, że musiałbym spędzić tutaj ponad godzinę, żeby Wam to wszystko pokazywać, a nie chcę Was zanudzać, bo głównie chciałbym się w tym przypadku skupić na tym, jak to auto się prowadzi, jak jeździ, jak przyspiesza. Ustawienia samochodu, wszystko jest sterowane za pomocą tego ekranu. Spójrzmy na przykład na kierownicę. To jest fajny bajer, w jaki sposób kierownica jest ustawiana. Zobaczcie. Przejdźmy teraz na przykład do lusterek. Podobnie sterujemy lusterkami. Ok. Multimedia, klasycznie jak w różnych samochodach. Mamy Spotify'a, mamy możliwość połączenia z telefonem, słuchania muzyki za pomocą Bluetootha, mamy TuneIn, mamy wyszukiwarkę również muzyki, wpisujemy sobie tytuł piosenki, on nam wyszukuje w różnych źródłach muzykę. Bardzo fajne, genialne rozwiązanie. Następnie sterowanie ogrzewaniem foteli, sterowanie nawiewami. Ustawiamy sobie auto na 20 stopni. Ogrzewanie przedniej, ogrzewanie tylnej szyby. System ogromnie rozbudowany. Tutaj wszystkie te funkcje są tak naprawdę konfigurowalne za pomocą dotyku, za pomocą tego ekranu. To, na co ja zwracam najczęściej uwagę w przypadku jazdy tym samochodem, to zdecydowanie to miejsce, które pokazuje mi, ile jeszcze mogę przejechać kilometrów na ładowaniu. Jeśli chodzi o samo ładowanie, przechodzimy sobie do ustawień samochodu. Ok, i tu mamy taką ikonkę ładowania. To sobie naciskamy i mamy tutaj menu, które pokazuje nam zasięg do przejechania, pokazuje nam możliwość ustawienia mocy ładowania. Jeśli na przykład nasza sieć domowa ma określoną przepustowość, ustawiamy sobie to tutaj i sterujemy portem ładowania, czyli tą klapką, która otwiera nam się lub zamyka po to, żeby podpiąć lub odpiąć ładowarkę. W tym momencie port ładowania jest otwarty. Zobaczycie to zresztą tutaj w lusterku. Widzicie? Zamykam go teraz i zamknął nam się, pożegnał się z nami. Jeszcze pokażę Wam przedni bagażnik. Otwieramy go za pomocą tego przycisku. I przejdźmy teraz zobaczyć, jaka tu jest jego pojemność.
Prawie jak w Porsche Boxsterze. No i pojemność jest podobna jak w Porszaku. W Porsche jest troszeczkę bardziej głęboki ten bagażnik. Tutaj faktycznie widać, że został nieco spłycony, pewnie przez to, że pod spodem jest bateria. Pokrywa jest aluminiowa, bardzo, bardzo leciutka, więc nie trzaskamy nią. Tak, i w miejscu znaczka dociskamy i jest zamknięte, moi drodzy. Ok, z takich najważniejszych rzeczy pokazałem Wam już, wydaje mi się, wszystko. Pora przejechać się tym samochodem i pora zobaczyć, jak on przyspiesza. Naprawdę brakuje mi, bardzo brakuje mi dźwięku. No ale to jest auto elektryczne, więc tutaj nie ma cudów, nie ma czarów. Dźwięk może być tylko i wyłącznie dograny, modulowany z głośników. To nie jest fajne, ale samo wrażenie przyspieszenia tego samochodu, jego bezstopniowe przyspieszenie, brak absolutnie jakiejkolwiek turbodziury, jazda od zera do stówy, to wrażenie wciskania w fotel, mega, mega, mega. Nie zobaczycie pewnie tego do końca na nagraniu, bo jednak to wrażenie przeciążeń i wszystkich tych przyspieszeń nie będzie tak bardzo widoczne, ale uwierzcie mi, jeśli tylko macie możliwość przejechania się takim autem, czy to modelem trzecim, czy Teslą S, polecam. Siadamy, jedziemy i zobaczycie chociażby na liczbach, czyli na wyświetlaczu, jak zmienia się tutaj szybko prędkość i jak to fajnie jedzie. Jestem w środku, są zapięte pasy. Kompletnie nie wkładamy tu żadnych kluczyków, nie robimy nic specjalnego, żeby po prostu ruszyć tym samochodem. Aplikacja zainstalowana w smartfonie, połączenie z samochodem przez Bluetooth, utworzone moje konto, zresztą widzicie tutaj show. Mam tutaj z tym kontem jakby ustawione wszystkie swoje parametry tego samochodu, które chciałem tutaj mieć. Włączam sobie ogrzewanie na auto. Jeszcze zapomniałem Wam podczas prezentacji wnętrza pokazać takiej fajnej rzeczy przy nawiewach. Zobaczcie, tutaj możemy sobie dowolnie sterować nawiewami, rozszerzać je, kierować góra-dół i to wszystko, co klikamy tutaj, analogicznie ma przełożenie w tym miejscu w desce. Ustawiam sobie nawiew nieco wyżej, rozszerzę go w ten sposób i jesteśmy gotowi do jazdy, żeby komfortowo i fajnie podróżować. Jeszcze wracając do tej aplikacji w telefonie. Aplikacja w telefonie jest zainstalowana, jesteśmy połączeni z samochodem przez Bluetooth. Nie robimy nic, mamy telefon w kieszeni, ciągniemy za klamkę, auto nam się otwiera, wsiadamy do samochodu, auto jest już ready do jazdy, po prostu jest gotowe, więc wciskamy tylko hamulec, wrzucamy D i ruszamy. Moja droga testowa tutaj, czyli te standardowe płyty betonowe. Na początku testu wspomniałem Wam, że auto jest doposażone w sprężyny obniżające H&R-a. I faktycznie to zawieszenie jest nieco sztywniejsze.
Ale to auto naprawdę bardzo dobrze i komfortowo, w miarę komfortowo tłumi dziury. Jedyna wada Tesli, to jest już przez wiele osób podkreślane, plastiki w środku. Jest tutaj cicho, jest tutaj bardzo spokojnie, odpoczywamy w tych warunkach, w tym wnętrzu, no ale na nierównościach jedyne, co oprócz radia słyszymy, to właśnie skrzypienie niektórych plastików. To przy samochodzie za ponad 200 tysięcy powinno być nieco lepiej rozwiązane, bo nie po to kupujemy tak drogie auto, nie po to kupujemy elektryka, w którym po prostu we wnętrzu chcemy odpoczywać, żebyśmy gdzieś tam z różnych miejsc wnętrza dosłuchiwali się tych nieprzyjemnych skrzeczeń plastików. Kończymy już, wyjeżdżamy tutaj z mojej drogi testowej. Wjeżdżamy na równiutki asfalt i zobaczcie, co się dzieje. Ruszamy z czterech kół, oczywiście dwa silniki, napęd na 4. To jest absolutny kosmos, to jest absolutny kosmos, wrażenie jest niesamowite, jak to auto przyspiesza. I tu nie ma szału, jeśli chodzi o przyspieszenie, bo ono jest znacznie większe niż przykładowo w Audi RS5. Ale ja, jeżdżąc Audi RS5, zawsze czuję tą turbodziurę i jakby to auto zaczyna jechać dopiero od przykładowo 2-2,5 tysięcy obrotów, wtedy dopiero zaczyna mnie wciskać w fotel. A tutaj to wrażenie wciskania w fotel jest od zera. I to jest piękne, bez kompletnie żadnej straty, bez żadnego poślizgu, bez straty przyczepności. Super wrażenie. Miniemy teraz tutaj te dziurki. Jest tak troszkę nierówno, więc nie chcę też tym autem zbyt szybko jechać po tych nierównościach, bo szkoda mi jest, po prostu zawsze szanuję samochody, którymi jeżdżę. Dogrzewam olej na przykład. Tutaj w tym przypadku nie mamy oleju, więc możemy pycić tym autem od zera. To jest fajne. Wsiadamy do ciepłego auta, do dogrzanego auta, wychodzimy sobie z domku, na zewnątrz mamy -5, w środku mamy 21, możemy nawet sobie bez kurteczki od razu usiąść na ciepłym foteliku grzanym i od razu, nie patrząc na to, czy olej jest dogrzany, czy nie, ciśniemy i jedziemy. Widzieliście, jak przyspiesza to auto do setki. A co dzieje się później? Później dalej to auto w miarę żwawo przyspiesza, natomiast no oczywiście to wrażenie przyspieszenia jest największe w przedziale 0-100. W każdym momencie, gdy naciskamy gaz, gdy wrzucamy kickdowna, to auto jedzie. To jest samochód idealnie stworzony do miasta. Przede wszystkim jeśli chodzi o kwestię samego ładowania.
W mieście zrobimy tym samochodem około 250 do 300 km maksymalnie. Nie wiem, czy 300 faktycznie się uda, ale 250 km zrobimy spokojnie. Więc jeździmy tym autem bezproblemowo, nie martwiąc się o to, gdzie je doładujemy, bo możemy je ładować w domu, możemy je ładować na różnych stacjach benzynowych, czy szybsza, czy wolniejsza ładowarka. Do miasta jest stworzony też dlatego, że ma 4 buty. Zawsze ze świateł zbierze się jako praktycznie pierwszy albo jeden z szybszych samochodów. To jest też genialne i bardzo ważne, żebyśmy się czuli pewnie, żebyśmy faktycznie czuli, że to auto w każdej sytuacji w mieście nas nie zawiedzie. Dlaczego bałbym się jeździć tym samochodem w trasy? Bałbym się przede wszystkim w Polsce, dlatego że kompletnie uważam, że jest nierozwinięta jeszcze ta infrastruktura ładowania elektrycznych pojazdów w Polsce, przynajmniej na północy Polski. Na południu jest już nieco lepiej. Natomiast przeraża mnie troszkę planowanie tych wszystkich ładowań na trasie. No i przeraża mnie też jakby prędkość podróżna tego samochodu. Bo to auto w mieście, czyli przy takich prędkościach do 100, jest jeszcze w miarę ekonomiczne. 120, 130 też jeszcze jest ekonomiczne. Ale w momencie, gdy jedziemy autostradą powyżej 140, widzimy w oczach, jak ucieka nam bateria. I teraz jadąc nad morze, nasz przyjaciel mój i właściciela samochodu Bartosz wybrał się kiedyś nad morze. Podróż nad morze z Krakowa zajęła mu, moi drodzy, 11,5 godziny. Ładował się kilka razy na trasie. I to jest naprawdę uciążliwe. Dopóki ta infrastruktura samochodów elektrycznych nie będzie zbyt dobrze w całej Polsce rozwinięta, no to faktycznie podróżowanie tym autem w trasie będzie nieco uciążliwe. Ale do miasta jako fajna zabawka, jako świetny gadżet lub jako kolejne auto w garażu uważam, że jest to coś pięknego. I jeszcze piękniejsze, raz jeszcze na koniec podkreślę, jest to przyspieszenie. No zobaczcie. Ale słychać też niestety ten szum powietrza. Już powyżej stówki, jak zaczynamy się poruszać, słychać, jak szumi nie tylko opona, ale jak szumi powietrze właśnie w tych bezramkowych drzwiach. I gdzieś na tych nierównościach te plasticzki. Gdyby dopracować te wszystkie rzeczy w tym samochodzie, gdyby te plastiki naprawdę nie skrzeczały, gdyby to auto było cichsze w środku, to uważam, że byłoby to bardzo, bardzo fajne, genialne auto, a na razie jest po prostu fajne. Do tego minimalizmu we wnętrzu też możemy się spokojnie przekonać, bo dostając te wszystkie przyspieszenia, te wszystkie emocje z jazdy, nie zwracamy tak naprawdę uwagi na ten prędkościomierz, na wszystkie kwestie tej deski rozdzielczej, która może się podobać lub nie. Po prostu patrzymy i odczuwamy jakby wszystkie wrażenia z jazdy, a te wszystkie kwestie deski rozdzielczej, minimalizmu zostają gdzieś tam szeroko w tyle. Zabieram Was na autostradę, żebyście zobaczyli, jak przyspiesza Tesla Model 3. Pytacie, czy jest przeciąg? No to za chwilę zobaczycie sami.
Od razu, jak mocniej dodaję gazu, czuć, jak ją fajnie boczkiem stawia. No i zjeżdżać mi z tej rozpędówki, bo proszę Państwa, ja bym chciał się tutaj napędzić. Tu. Oczywiście dźwięku silnika brak, no ale patrzcie. Cyk, chowamy prędkość, żeby mnie tutaj... Niesamowite, naprawdę niesamowite jest, jak to auto przyspiesza, jakie jest wrażenie tego przyspieszenia. Strasznie mi się to podoba. Strasznie mi się to podoba. Przymknąłbym oko nawet na tą deskę rozdzielczą, beznadziejną. No jest super. Fajne jest też to, że w tym samochodzie możemy go takiej dwuznacznej sytuacji postawić, bo jak jest gdzieś delikatnie ślisko i damy mu kickdowna, to fajnie go zaczyna boczkiem rzucać. Nie samą dupcią, tylko jakby całego go tak ciągnie. Dobre to jest. Nie głupie. Fajne takie. Tutaj nie ma żadnych turbodziur, tutaj nie ma żadnych... No nie ma żadnych... Kurwa. Moi drodzy, jeszcze korzystając z okazji, podsumowując test Tesli 3, 4,6 sekundy do setki, przyspieszenie 0-100 i ładowanie, co najważniejsze, oraz koszt jazdy tym samochodem. Mniej więcej 25 zł kosztuje przejechanie 400 km tym autem. Co oznacza, że 100 km w prostym przeliczeniu kosztuje około 6 zł z małym haczykiem. Bardzo dobre wyniki. Właściciel tego samochodu twierdzi, że nie ma poza kosztami ładowania, kosztami opon, nie ma tak naprawdę większych problemów z serwisowaniem i większych kosztów z serwisowaniem tego samochodu, bo jak na razie nic z tym autem się nie dzieje. Samochód ma przejechane 28 tysięcy w ciągu roku praktycznie, więc nie jest to mało. To auto faktycznie cały czas jeździ. Cóż, bardzo dobre wyniki, bardzo dobry, tani koszt eksploatacji tego samochodu i co fajne, w przypadku mojego domu, gdzie mam gniazdo siłowe na zewnątrz, ładowanie tego samochodu trwa mniej więcej 200 km zasięgu około 5-5,5 godziny. Czyli po 10 godzinach, po pełnym tak naprawdę parkowaniu tego samochodu na noc, po podpięciu go w momencie zaparkowania i przy wyjeżdżaniu rano, mam naładowane auto do pełna przez całą noc, po prostu tak jak telefon komórkowy. Podpinacie telefon przed spaniem, odłączacie go rano, podpinacie auto przed spaniem, odłączacie je rano i przejeżdżacie nim około 300 km W takim dość fajnym, żwawym trybie jazdy, bo oczywiście jeżdżąc wolniej, myślę, że jeszcze tą rangę, ten dystans można zwiększyć. Dzięki serdeczne za obejrzenie kolejnego testu. Widzimy się już za tydzień i będzie spalinowo, i będzie też szybko, bo wjeżdża Focus RS. Do zobaczenia. Patrz, naciskasz i jedź. O skurwysyn. No powiem Ci, że zadupca.